Dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj troszkę mniej pogodnie na dworze. No. Ale w związku z tym zaprosimy was w miejsce, gdzie teraz nie wolno chodzić, ale w bajce można. Gdzie to jest, Anielko? E, to jest w naszym domu. Zapraszamy serdecznie na basen. Na basen. Bo będziemy. dzisiaj będziemy tutaj właśnie czytać o basie i basenie. Zachorowała. Leżała w łóżku z gorączką i nie miała siły na nic poza spaniem. Tata ugotował jej rosół. Basia z Jankiem przygotowali kanapki z kremem czekoladowym. Mama zjadła łyżkę zupy i znów zasnęła. To dziwne, powiedział Janek. Przecież mama zawsze ma na wszystko siłę. Nie zjadła kremu. Basia wpatrywała się ze zdumieniem w nienaruszone kanapki. A co będzie, jeśli już zawsze będzie spać? spytał Janek. Nie będzie nam czytać, wyszeptała Basia. I nie zrobi zupy pomidorowej z kluseczkami. Janek złapał się za głowę. To straszne! Musimy ją obudzić! Tylko jak? Tata mówił, że nie wolno nam krzyczeć ani wskakiwać na łóżko. Możemy ją połaskotać. Albo Basia nie czekała na dalsze propozycje. Pobiegła do kuchni, gdzie tata podgrzewał owsiankę. Tato zawołała, musisz pocałować mamę, natychmiast. Co się stało? Tata z wrażenia upuścił łyżkę. Jak jej nie pocałujesz, nigdy się nie obudzi, będzie spać i spać, jak śpiąca królewna. Janek chce ją łaskotać, ale królewny yy, łaskotać, obudzić. Tata zakręcił gaz, wyjął Franka z fotelika i ruszył w stronę w sypialni. Basia za nim. Weszli w chwili, gdy Janek unosił kołdrę. Tata wyprowadził go z pokoju. Nie możecie budzić mamy, powiedział. Jest, jest chora, chora i musi i odpoczywać. odpoczywać. Tak jest. Sen to najlepszy lekarz. Lepszy niż ty, wdziwiła się Basia. Przy gorączce tak. Mama dostała Ta lekarstwa i na pewno wyzdrowieje, ale 3 nie 3 można 3 jej 3 przeszkadzać. Potrzebuje ciszy. Mhm. No to co będziemy 3 robić? Trzeba się 3 3 Prze Bięknął Janek. Przez 100 lat podchwyciła basa. Jeśli damy jej w spokoju pokorować, na pewno wstanie wcześniej. Zadzwoniłem już do babci Marianny z prośbą o pomoc. Zajmie się Frankiem i będzie w pobliżu, gdyby mama czegoś potrzebowała, a my w tym czasie pojedziemy na basen. Hurra! zawołał Janek. Basia pobiegła do swojego pokoju po miśka z dziśka. Zaniosła go do sypialni rodziców i położyła obok mamy. – Pilnuj jej, dopóki nie wrócę, szepnę. Tata zawiózł ich do największego parku wodnego w okolicy. Basia już z daleka zobaczyła wystające z budynku kolorowe rury zjeżdżalni. Wyglądały na gigantyczne. Może to jest basen dla olbrzymów? pomyślała i zrobiło się jej dziwnie w brzuchu. Tata kupił bilety i dostał od kasjerki trzy zegarki z metalową płytką. Jeden. Jeden niebieski i dwa czerwone. Niebieski był dla taty. Dwa... Kasierka powiedziała, miała, że jest na, na nim 200, 200 zł kredytu do baru i restauracji. restauracji. A, a, na... a na czerwonych po 20. Mm, 20, 20 zł. Basia wpatrywała się w zegarek jak zaczarowana. To było więcej niż Zuzia dostawała kieszonkowego. Zuzia, czyli? E, koleżanka. Od was z przedszkola. Mm -hmm. Baseny dla olbrzymów miały no, jednak dobre strony. strony. Poszli do szatni rodzinnej. Basia wysypała na podłogę zawartość torby i zaczęła zdejmować buty. Wtedy tata zawołał. A niech to! Nie wziąłem kąpielówek. Musieli się spakować i wyjść do sklepu ze strojami do pływania. Janek z Basią próbowali tatę namówić na kupienie maski z rurką, płetw, bikini, stęczą lub dmuchanego rekina. W końcu wyszli ze sklepu z nowymi kąpielówkami i dwiema parami okularków. Poczekajcie tutaj. Łomatko, uwaga na włosy! Nie wiem jak wy, ale ja już jestem zmęczony! Wysapał tata, gdy wyszli z ciasnym przebieraniem. Idziemy od razu do baru? Spytał Janek z nadzieją. Na razie pod prysznic, a potem może do jacuzzi? Basia wcisnęła przycisk w ścianie. Aj! Woda w prysznicu była taka mokra. Tuż obok pluskał się tata. Włoski na rękach rozprostowały mu się i pociemniały. zachichotała Basia. Masz na sobie wodorosty! Ty, a ty się miałaś przebrać, dziewczyno? Śpiąca królewna w królewna, Anielka się kąpie w bluzie, jak widzicie? Je, Nie. I spódnicy. Nie. Nie, też jest przygotowana. Masz na sobie wodorosty! Wybiegła spod prysznica i skoczyła do brodzika. Chlup, chlup, chlup. I już była na basenie. A tam. A jesteście ciekawi, jak te wodorosty wyglądają? Tak. Tu, Tu na rękach. A basen wygląda tak. No, basen był. Jaki? A tam hmm. nad niebieską wodą kołysały się sztuczne palmy. To jest nasz basen. Z pomiędzy betonowych skał spływał wodospad, i wszędzie było pełno ludzi. Aniela, właś do basenu. Te... Bo cię nie widać. Oj, dużych i małych rozmaitego rozmiaru i kształtu. Chodzili, pływali, stali w wodzie, bawili się w jacuzzi, sączyli sok w wodnym barze lub leżeli na plastikowych leżakach. Basia upewniła się, że nie ma pośród nich olbrzymów, po czym pobiegła przed siebie. Uważaj, tu jest ślisko! zawołał tata. Za późno. Basia fiknęła na wilgotnych kafelkach. I stukła sobie pupę. Na basenie nie wolno biegać, powiedział tata. Kucnął, żeby sprawdzić, czy nie stało się nic poważnego. <grybuj> Ważaj, Akierko. Janek wpatrywał się w nogi siostry z przerażeniem. Tuż nad kostką mhm. Basia miała rankę, z której wypłynęła kropelka krwi. Tutaj mam taką rankę też. A, z wczoraj. Biegłam y, tam na, y, na tej dróżce z kamień, y, tymi z kamieniami i się przewróciłam. mam taką rankę. A tutaj o, i Basia sobie... miała podobną, i no, a tutaj z niej kropelka krwi. A tutaj to e, też było zadrapane, ale już tego nie widać, ale tutaj miałam. A to może wrócimy teraz do Basi, co? Bo jej ta kropelka krwi na kostce. Ale miałam tutaj taką kreskę. Krew! Szepnę. Masz krew! go! Zawołała Basia, którą nagle zaczęło wszystko boleć. Jestem rana. To tylko małe zadrapanie. Tata zaprowadził jednak Wasie do punktu medycznego, gdzie pielęgniarz zdezynfekował jej nogę i zakleił wodoodpornym plasterkiem. Nie musi się pan denerwować, powiedział do taty. No, wesela się zagoi. Wcale się nie denerwuję. Jestem lekarzem, mruknął tata lekko obrażonym tonem. Basia patrzyła na swój plasterek z zachwytem. Czuła się bardzo dzielna. Pielęgniarz też Pięknie. tak uważał, bo dał jej odblaskową opaskę z napisem dzielny pacjent. Już jesteśmy nagrywani? Tak, chyba tak. No, I tu mamy tą opaskę. No, Mam jeszcze troszkę więcej, ale akurat wybrałam tą, bo tą dostałam akurat też od lekarza i to jest napisane dzielny pacjent. – Nic takiego – wrychnął Janek. – Też bym taką miał, gdybym się przewrócił. – O nie! – zaprotestował tata. – Od teraz poruszamy się po basenie krokiem statecznym i spokojnym. – Mogę zdjąć klapki? – spytała Basia. – Klapki, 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 klapki. – Nie, bo jeszcze zarazisz się grzybicą. Właśnie i wyrosną ci na nogach muchomory – dodał Janek. – Muchomory nie – sprostował tata. Nie, Nie wszystkie grzyby mają nóżki i kapelusze. Tata odchrząknął. <laughs> Grzybica! Kto pierwszy do wody? Zawołała Basia i zanim tata zdążył zaprotestować, ruszyła w stronę sztucznej plaży. Nie biegła, szybko szła. A Janek tuż za nią. Nie znaleźli wolnego leżaka, więc położyli ręczniki na donicy z paprotką i poszli nad wodę. Tata zerknął tęsknie w stronę jacuzzi i poszedł za nimi, żeby nadmuchać Basi rękawki. Rękawki mamy już nadmuchane. Tak, rękawki już mamy nadmuchane. Woda w basenie była w sam raz ciepła. Janek od razu się w niej zanurzył. Zobaczcie jak pływam! zawołał, chlapiąc na wszystkie strony. Basia też spróbowała, ale zaraz zaczęła kaszleć, bo woda nalała się jej do nosa. – Weź deskę albo makaron – zaproponował tata. – Przytrzymasz ją? – Ale nie taki makaron do jedzenia, tylko taki… – Do pływania. Dzieci no, wiedzą, pływania. jaki to jest. – Przytrzymasz się, a ja pokażę ci, jak ruszać nogami. Przez jakiś czas uczył ją pływać i w końcu Basi udało się przesunąć o mały kawałek. – Co z tego, że z deską pod brzuchem? W nagrodę tata zaprosił ich. Do wodnego baru, gdzie zamówił sok, i Basia mogła zapłacić czerwonym zegarkiem. E, tutaj Trochę soku wlały się jej do wody. Mam nadzieję, że tu nie ma rekinów, które lubią sok, szepnęła. Zamachała nogami, żeby sok od niej odpłynął. Tak na wszelki wypadek. Kiedy podniosła wzrok, mówiła z wrażenia. Przy barze stał mężczyzna ogromny, prawie taki jak olbrzym. Na szerokiej piersi wytatowowany miał okręt, na jednym ramieniu nóż otoczony różami, a na drugim rekina z otwartą paszczą. Poproszę sok ananasowy z syropem kokosowym i z palemką. Zadudnił. Patusiu, szepnęła Basia. – Czemu nie masz takich ładnych rysuneczków na rękach? Tata zakrztusił się sokiem. – Wolę nie mieć tatuaży. – odszepnął. Basia wyschnęła Ach, i po raz pierwszy zauważyła, że w życiu nie można mieć wszystkiego. – Nie martw się, i tak cię lubię – powiedziała, żeby tacie nie było przykro. Pogłaskała go po ramieniu bez tatuaży. Możesz być rekinem bez rysunek. Dodała na pocieszenie. Ja będę rybką i będę ci uciekać. Ja też chcę! zawołał Janek. I właśnie tak zrobili. Tata udawał, że jego ręce to paszcza pełna zębów. Łapał nimi i powtarzał. Zjem was! Bożny, rozszarpię kałki! Basia z Jankiem uciekali z piskiem, a siedzące na leżakach eleganckie panie przypatrywały się temu z uniesionymi brwiami. Rybka Basia razem z bratem długo uciekali przed rekinem. Przepłynęli rwącą rzekę, pokonali wodospad i przedarli się przez silny prąd podwodny. W pewnym momencie w głównym basenie fale, puszczono fale, a wtedy Mama. i rybki, i, I rekin, i wszyscy kąpiący się ludzie skakali przez nie. Niektórzy w ciszy, a inni piszcząc i pokrzykując. E, Idealnie to, to trochę niebezpiecznie, tak się przedano sprzed e, prąd po... Podwodny, bo... Ale jak tatuś czuwa, no, to jest bezpiecznie no, bo na basenie. No, ja kiedyś się też przydałam. Dobrze, czytamy dalej. Po przygodzie z falami zjeżdżali z małych zjeżdżalni i Basia prychała za każdym razem, gdy woda dostała się jej pod okularki. Jestem bez szans, powiedział tata w końcu. Nigdy was nie dogonię i zawsze będę głodny. Nie ma wyjścia. Musimy iść do restauracji, oświadczyła Basia. Tata zamówił strąga z frytkami, Janek brzurek, a Basia... Pierstone ziemniaki i burza Mhm. Jedli w mokrych kostiumach i patrzyli na kąpiący się tłum. O, taki tłum. Po jedzeniu idę do jacuzzi, powiedział tata. A duże zjeżdżalnie? Janek spojrzał na niego z wyrzutem. Przecież nie możemy spójrzeć. Hmm. Masz rację. Tata weschnął. Po kolejny tego dnia. Po dużych, zjeżdżalniach, w, do, dużych zjeżdżalni wchodziło się po schodach. Basia liczyła stopnie i wyszło jej, że jest dzień, ich najpierw 10, potem. potem dwanaście, a potem dużo, dużo więcej. W końcu stanęli przed okrągłym otworem. Basia zajrzała w głąb i poczuła, że powraca jej łaskotanie w brzuchu. – Zjeżdżasz czy nie? – spytał z pretensją stojący za nią chłopak. Basia szturchnęła Janka. – Ty pierwszy! – szepnęła. Janek zrobił krok do tyłu. – Czy to możliwe, że jego też łaskotało w środku? – a tylko zostaw ten pan telefon. – Ale zostaw telefon, to się nagrywa. <laughs> – Proszę nie robić zatoru! – krzyknął jakiś pan. – Inni też chcą zjechać. – Może weźmiemy pontonę? – co zaproponował tata? To był dobry pomysł. Gdzie masz ponton, Aniela? E, o, bo... Też mamy ponton, taki domowy ponton. No, domowy ponton. To weźmiemy na razie basen, żeby było miejsce dla pontonu. Ale nie, no weź ten, weź tu basen. Siadaj, Anielko. E, ha, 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 ha. To był dobry pomysł. Zeszli na dół i z powrotem wdrapali się na górę, tym razem niosąc, ciągnąc lub pchając przed sobą wielkie gumowe koła. Mogę zjechać pierwszy, zgodził się Janek. Tata powiedział, że on będzie ostatni a basia ucieszyła się, że może być w środku. Tata pomógł jej usiąść w pontonie i lekko popchnął w głąb rury. Ach, jak szybko ponton ruszył w dół. Obracał się przy tym i wirował. Właskotanie w brzuchu zwiększyło się jeszcze, ale, ale teraz było... było... Przyjemne. Przyjemne. Ja... Basia krzyknęła. Hop-hop! Hop-hop! Odkrzyknął Janek gdzieś z dołu. Hop-hop! Zachrobał mu. A potem, o wiele szybciej niż Basia by chciała, zjaść się skończył i chlub wpadła do niewielkiego basenu na dole. Chcę jeszcze raz! zawołała. Ja też! poparł ją Janek. Zjechali nie raz, ale dokładnie trzynaście razy. Od trzeciego razu tata pomagał Basi wpychać na górę jej ponton, bo powiedziała, że jest malutka i nie ma tyle siły. Może dlatego, gdy za czternastym razem zawołała: Jeszcze raz! Tata zaprotestował. O, nie! Wysapał. Teraz pojedziemy do domu. Do mamy. Tak przekroczyliśmy czas, a musimy jeszcze się przebrać i wysuszyć włosy. A jacuzzi? spytała Basia. Pójdziemy innym razem. W głosie taty brzmiała stanowczo, więc Basia pogłaskała ponton na pożegnanie i posłusznie podreptała do szatni. Po powrocie do domu cała trójka pobiegła do sypialni rodziców. Mama siedziała w łóżku, zaróżowiona i potargana ale przytomna. Jak się ma moja królewna? spytał tata. Zdecydowanie lepiej, powiedziała mama. Dobrze mi się spało pod opieką pewnego miśka. Basia wskoczyła do mamy i przytuliła się do niej. Pachniesz wodą, rybko? mruknęła mama. Ja też jestem rybką! zawołał Janek i zgramolił się z drugiej strony. Czy znajdzie się miejsce dla starego rekina? Pytał tata. Położył się obok Basi, a mama pogłaskała go po głowie. To jak wam było na basenie? spytała. Odpowiedział tata. spał! Nie cały, mamo! uprzedziła Basia. to Najlepszy lekarz. Do zobaczenia. Do zobaczenia!